Siema, w dzisiejszym odcinku latarka Fenix H T osiemnaście. Jest to latarka o dosyć sporym zasięgu, bo dziewięćset metrów, moc tysiąc pięćset lumenów. Dzisiaj szybko, zwięźlej na temat. Pokażemy Wam, co ona potrafi, parę plusów oraz też minusów. Także zapraszam na króciutki spacer. Generalnie latarka jest bardzo prosta w obsłudze. Ma jeden włącznik z tyłu, przy czym po boku mamy przycisk służący do zmiany trybów. Po włączeniu latarki odpala się ona w ostatnim, e, trybie, którego używaliśmy, ponieważ jest wyposażona w, no, po prostu w tryb pamięci. Następnie bocznym przyciskiem mamy do wyboru, e, parę trybów, zaczynając najniższy trzydzieści lumenów, następnie sto pięćdziesiąt, pięćset lumenów i wisienka na torcie tysiąc pięćset, zasięg dziewięćset metrów. Bardzo skupiona wiązka światła, ma dwieście piętnaście tysięcy kandeli, także ten strumień ma naprawdę siłę przebicia, także potrafi dojść no, spokojnie nawet przy kiepskich warunkach pogodowych na spory dystans. Natomiast jest to latarka specyficzna, ponieważ no, ze względu na jej rozmiary, gabaryty, no, raczej do kieszeni jej nie schowamy tak po prostu. Jest to latarka, która została przewidziana głównie dla myśliwych, przy czym też w zestawie dostajemy dwa filtry, czerwony i zielony, które możemy założyć na soczewkę i wtedy mamy odpowiedni strumień światła do naszych potrzeb. Co do jej wykonania, no tak jak już mogliście to widzieć w poprzednich filmikach o Feniksach, klasa, super wykonanie. Jeżeli chodzi o jakość, jest naprawdę latarka wytrzymała, dobrze zbudowana, nie ma żadnych wad, można by powiedzieć. Natomiast co do wad, uważam, że włącznik, no nie włącznik, właściwie przycisk zmiany trybów, po włączeniu on nam świeci, miga się i to trwa około siedem sekund, a później już te, to znika i natomiast kiedy chcemy zmienić tryby, a jesteśmy w rękawiczkach, to szczerze mówiąc bardzo trudno jest ten przycisk wyczuć, jest to raczej no, niemożliwe. A właśnie moim zdaniem jest to spora wada, ponieważ często w terenie, gdy pracujemy w rękawiczkach, no nie jest to zbyt intuicyjne, więc może nam to zająć trochę czasu, zanim ogarniemy, gdzie ten przycisk jest. Yy, kolejna rzecz, która jest akurat już tutaj plusem, jest to akumulator, który dostajemy, ponieważ dostajemy akumulator o wymiarach dwadzieścia jeden siedemset, pięć tysięcy miliamperogodzin od Fenixa. Możemy w niej też używać akumulatora o wymiarach osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, także można mieć jakiś backup.
Oczywiście latarka jest wodoodporna, wodoszczelna, bardzo wytrzymała, piękna soczewa. Także zobaczcie, jak to sobie świeci jeszcze raz. To jest trzydzieści lumenów, sto pięćdziesiąt, pięćset lumenów i ostatni tryb tysiąc pięćset lumenów. Przy czym wiadomo, z biegiem minut ta moc będzie spadać ze względu na to, że latarka się przegrzewa. Natomiast no, jest dosyć masywna, yy, ciepło ma gdzie odchodzić, także jeżeli chodzi o jakieś ewentualne przegrzanie, jest to raczej niemożliwe, ma zabezpieczenia. Także też w tym trybie tysiąc pięćset lumenów, no, po, jak tak sprawdzaliśmy, to około pięciu minut może pracować, to będzie stopniowo wiadomo spadać. Generalnie uważam, że jest to latarka godna polecenia dla osób, które potrzebują źródła światła w trudnych warunkach, jednocześnie na otwartej przestrzeni, bo wiadomo, do zamkniętych pomieszczeń no, taka latarka niezbyt się sprawdzi ze względu na bardzo dużą ilość kandeli. Strumień światła jest mocno skupiony, także do pracy w zamkniętych pomieszczeniach ona się niezbyt nadaje, natomiast do otwartych przestrzeni jak najbardziej, tak jak można to zaobserwować. No, zasięg wiadomo, dziewięćset metrów to jest w warunkach laboratoryjnych, natomiast w rzeczywistym terenie spokojnie myślę, że też kilkaset metrów na najwyższej mocy jest w stanie osiągnąć. Że na pewno dla osób, które chodzą po górach, do plecaka taka latarka się sprawdzi. Dla osób, które pracują w służbach ratunkowych również myślę, że będzie dobrym wyborem, ponieważ jest solidnie wykonana, spełnia swoje zadanie, jeszcze mnie nie zawiodła, mam już ją około, no myślę, że ponad rok. Zawsze się świetnie spisuje, także nawet przy niskich temperaturach, gdzie jednak elektronika może wysiąść, to przy, przy minus piętnastu stopniach pracowałem nią, nie było większego problemu, zawsze odpalała za pierwszym razem na dotyk, także świetnie sobie radzi.
Do widzenia.